Witam Was w trzecim i ostatnim odcinku Fotopodcastu. Możecie wywnioskować, że to jest ostatni odcinek, bo nie mam aparatu. No cóż, wszystkie rzeczy się kończą, tak jak kończy się Fotopodcast zaraz po swoim rozpoczęciu. Niestety inne rzeczy, które mamy razem z chłopakami w głowie, nie pozwalają nam na kontynuowanie tej wspaniałej serii. Dziękuję wszystkim widzom. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście kiedyś 35 mm, a teraz przez dwa pierwsze odcinki Fotopodcast. To było fantastyczne, wszystkie maile, cały Facebook, to, że pisaliście, to była rewelacyjna rzecz. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Oczywiście cały czas możecie do mnie pisać na karol.paciorek@gmail.com. Możecie pytać, jeżeli macie jakieś problemy związane z fotografią. I ponieważ kilka osób pisało do mnie, że chcą robić coś takiego, że mieliby ochotę robić coś takiego i czym to robić, zacznijcie robić podcast o fotografii. Na początek wystarczy pewnie tylko aparat, mikrofon i gdzieś z zewnątrz, żeby kręcić, więc róbcie to, z przyjemnością obejrzę to, jak wam wychodzą takie programy. Jeżeli chcecie się uczyć fotografii i jesteście z Krakowa bądź okolic, to zapraszam bardzo serdecznie na kursy fotografii w wakacje, które będę prowadził. Wszystkie informacje znajdziecie na facebook.com/kursfoto. Jeżeli tylko macie ochotę, pytajcie i zapraszam w wakacje, będziemy się na pewno świetnie bawić fotografią. A teraz, no cóż, pora odejść. Odchodzę do pustelni, żeby żyć życiem prostego człowieka. Żeby żyć bez techniki, bez Facebooka, żeby żyć lekko stronniczo. Au revoir!